105 lat temu cud nad Wisłą sprawił, że Warszawa, Polska i Europa zostały uratowane przed czerwoną zarazą. Matka Boża wysłuchała błagań swojego ludu.
Idziemy 3, 4, 5. Próba mikrofonu.
Całą noc były otwarte kościoły, lud Warszawy i w Polski modlił się o uratowanie. Z Warszawy przed święciem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny wyjechali niemal wszyscy dyplomaci. Zostali nuncjusz apostolski, późniejszy papież Pius XI i przedstawiciel Turcji. Nuncjusz apostolski modlił się o uratowanie. Warszawiacy i Polacy błagali świętego Andrzeja Bobolę, patrona Polski, o pomoc u Najświętszej Maryi Panny. Błagali Matkę Bożą o uratowanie. I tak się stało. Warszawa, Polska i Europa została ocalona. Wojsko polskie z Duchem Bożym przegoniło bolszewików. Pokonało czerwoną zarazę. Bolszewizm wtedy został pokonany.